Gdybyś miała wymienić trzy takie kobiety topowe w Polsce, które twoim zdaniem są właśnie glamour, to kto by to był?
Moja mama. Mam mówić dlaczego? Ponieważ imponuje mi swoim poczuciem humoru, tym, że jak to cytuję, że zdjęła się z półki, odkurzyła i wróciła na salony. Jest dobrym człowiekiem i ma niesamowity dystans do siebie. Moja teściowa za bycie naprawdę niesamowicie fajną, inteligentną i silną kobietą. I myślę teraz o trzeciej kobiecie w Polsce. Wiesz co? Powiem to. I jest to Anka Lewandowska. Prywatnie moja bardzo dobra koleżanka, która w zasadzie mogłaby nie robić nic, a robi niesamowicie dużo. Cały czas się rozwija, cały czas motywuje, cały czas zaskakuje nowymi pomysłami i jest kobietą rakietą i naprawdę bardzo, bardzo ją szanuję za to i uważam, że sukces Roberta to jest w ogromnym procencie zasługa Ani.
A jak pomogła tobie Ania?
Mi? Bardzo mi pomogła, bardzo mi pomogła na wielu, na wielu płaszczyznach. A za jedną jestem jej bardzo, do końca życia będę jej bardzo wdzięczna. I nie mogę tego powiedzieć tutaj, ale Anka będzie wiedziała, o co chodzi.